Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan, jestem na plaży Elafonisi w Grecji na wyspie Kreta. Przejdziemy się przez całą plażę Elafonisi, abyście mogli zobaczyć różne ciekawe miejsca. Nagram całą plażę. Zaczniemy nagranie od prawej strony, czyli tutaj już jest takie kamieniste wejście, mało atrakcyjne, ale za to jest mniej ludzi. I będziemy sobie szli wzdłuż. Zauważyć można taki różowy piaseczek, który tutaj na tej plaży występuje. Bardzo fajnie się to wszystko prezentuje, ale warto mieć okulary polaryzacyjne, dzięki czemu znacznie lepiej będzie wszystko widać. Przejdziemy się teraz wzdłuż, abyście mogli zobaczyć urok całej tej plaży. Można tutaj sobie wynająć parasolkę za dziesięć euro albo leżak za trzy euro. Jest tutaj tak mocne słońce, że naturalnie trzeba najpierw się dobrze naoliwić porządnym olejkiem z filtrem mocnym, żeby po prostu nie spalić sobie skóry. Stąd też osłona głowy, jakaś czapeczka, okulary przeciwsłoneczne z filtrem i oczywiście polaryzacja jest bardzo wskazana. Tu możecie sobie zobaczyć, że dosyć długo jest płytko, więc idealne miejsce dla rodzin z dziećmi. Poza tym, że to wszystko bajecznie wygląda, to jest to naprawdę świetne miejsce dla rodzin z dziećmi. Żeby tutaj dojechać, na przykład z Chanii, no to jest około półtora godziny jazdy, ale naprawdę warto. A dlaczego? No to chyba widzicie. Woda jest cieplutka, piaszczysta plaża. Pięknie się to wszystko prezentuje. Jest tutaj dużo miejsc, przy których możecie sobie zrobić fajne zdjęcia, selfie rodzinne w parze. Jest bajka. O, na przykład teraz wszedłem tutaj do wody i tu jest jakieś dwa stopnie chłodniejsza woda niż tam, gdzie byliśmy przed chwilą. I cały czas ten taki różowy piaseczek, który można dostrzec. Zobaczcie, to wygląda jak jakiś aquapark. Wspaniale się to wszystko prezentuje. Myślę, że macie podobne zdanie już teraz.
I teraz idąc coraz bardziej dalej, mamy taką sytuację, że widoki są za każdym razem inne. Tutaj główną rolę gra światło, które odbija się od dna, e, oczywiście tutaj przy plaży i naturalnie od piasku, szczególnie ten mieniący się na różowo. Tak jak widzicie, jest wspaniale. Idziemy dalej. Tutaj będziemy mieli bardziej centralną taką część całej plaży Elafonisi, najbardziej atrakcyjną. Z uwagi na to, że tutaj jest takie rozdzielenie widoku na morze. Śródziemne oczywiście. Tutaj należy szczególnie uważać z takimi parasolkami własnymi, aby je bardzo, bardzo dokładnie w ziemię zamontować, aby nie było sytuacji, że nam po prostu odleci. Sporo widziałem parasolek, które po prostu odleciały, dlatego też należy na to zwrócić szczególną uwagę. Pięknie, prawda? I tutaj widać właśnie ten piasek różowiutki. Tutaj można sobie przechodzić wodą na skróty, jeżeli mamy taką potrzebę. Tam znajduje się snack bar, można kupić coś do zjedzenia, jakieś frytki, lody, napoje. Tam i tam, w dwóch miejscach. Jeszcze dalej są sklepiki, gdzie można kupić różne gadżety do wody, na przykład koła dmuchane, parasolki, olejki do opalania i inne. Tutaj w centralnej części znajduje się wieżyczka ratowników. Co chwilę można spotkać osoby, które tutaj sprzątają, na przykład pan w białej koszulce co chwilę sprząta, jeżeli są jakieś pety albo jakieś zabrudzenia, więc jest naprawdę bardzo czysto. I co chwilę też można spotkać ludzi, którzy pobierają opłaty za leżaki, parasole, wydają paragony, więc terminal mają przy sobie. Jak widzicie, jest naprawdę fantastycznie. Tutaj bardzo mocno wieje w tym miejscu, w tym centralnym miejscu. Wieje tak mocno, że to widać tutaj nawet na parasolce, jak widzicie. Idealne miejsce do selfie, jak widzicie.
Tutaj można kawałek sobie przejść i tam jest taka ala wysepka, gdzie można się oczywiście ulokować i tam także można sobie na przykład posnurkować, popływać, poopalać. W każdym miejscu jest po prostu inaczej. Tu szczególnie będzie teraz widać ten różowy piasek, zobaczcie. Widzicie? Jest taki odcień różu. Jest bajer. Zobaczcie tutaj, jak się wszystko pięknie, pięknie prezentuje na plaży Elafonisi w Grecji, na wyspie Kreta. Tutaj mamy ratownika u góry, cały czas z lornetką kontroluje, co się dzieje. Tam jakieś koło komuś uciekło daleko, daleko w oddali. Troszeczkę obraz się trzęsie z uwagi na to, że tu jest dosyć mocny wiatr i troszeczkę smartfon niewygodnie się trzyma, żeby nagrać ten film, ale myślę, że informacje, jakie tu przekazuję oraz pokazuję całą tą plażę, są dla Was bardzo przydatne. I zobaczcie, kawałek dalej i już inny widok. Pięknie tutaj jest, naprawdę bardzo pięknie. Oczywiście zawsze możemy tu iść sobie na skróty pomiędzy jedną plażą Elafonisi a drugą stroną tej plaży, więc jest to bardzo wygodne rozwiązanie. Pójdziemy sobie jeszcze kawałek wzdłuż plaży, abyście mogli zobaczyć jeszcze inne takie ciekawe miejsca. Tutaj dzieciaki świetnie się bawią, piaszczysta plaża, więc mają co robić. To wygląda jak w bajce, naprawdę. I nie tylko tak jest, jak widzicie na ekranie, ale tak po prostu jest naprawdę. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem. Bardzo dużo osób mówiących po polsku. No nie ma się co dziwić, ponieważ jest to świetne miejsce do wypoczynku. Tutaj mamy taki czarny żwir.
Dla mnie.
A to remis. Czyli remis. Ok.
I tutaj już zbliżamy się do końcówki plaży, czyli znowu kamienistego miejsca. Przy tych kamienistych końcówkach plaż bardzo fajnie zrobić sobie zdjęcia. Ale oczywiście należy uważać, żeby się nie poślizgnąć, żeby sobie nie zrobić krzywdy. No i tutaj już jest końcóweczka plaży. Ostatnie parasole są przed nami. Sporo kobiet opala się tutaj topless, czyli bez góry swojego kompletu stroju kąpielowego, aby równomiernie opalić swoje ciało. I tak się to prezentuje. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, czym nagrywałem, to Samsungiem Galaxy S dwadzieścia Plus pięć G w rozdzielczości cztery K przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę, trzymając smartfona prawą ręką, bez żadnego statywu, w domyślnych ustawieniach. Chyba włączyłem tylko opcję H D R dziesięć plus. Dziękuję Wam za uwagę. Tak się prezentuje plaża Elafonisi na wyspie Kreta w Grecji. Po prostu bajeczne miejsce, które naprawdę warto odwiedzić. Plaża jest tak duża i wody płytkiej jest tak dużo, że każdy znajdzie dla siebie kawałek miejsca, nawet gdy dużo osób jest oczywiście na leżakach. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć!